Zaprosiłem Państwa na dzisiejsze spotkanie z kilku powodów. Pierwszy taki, że mamy czas wigilijny, czas przełamania się opłatkiem i myślę, że za chwileczkę będziemy mieli okazję, żeby złożyć sobie życzenia. I to jest pierwszy powód. Drugi, dobiegają końca Państwa kadencji. Rozpoczęła się nowa kadencja samorządu terytorialnego, Państwa kadencje dobiegają końca, więc chciałbym skorzystać z okazji i Państwu podziękować.
Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję tym wszystkim, którzy wspierali mnie w mojej pracy. Wielu z Państwa było takich. Szkoda, że też niestety wielu było obojętnych, ale tak to już w życiu bywa. Życie nie znosi próżni, są tacy i inni, jak wybory to pokazują. Każdy ma jakieś swoje zapotrzebowanie na swojego reprezentanta, swojego przedstawiciela. Bardzo serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy poparli e, również mojego kandydata na burmistrza, pana Leszka Michalaka. I tutaj też mam okazję jako członek, który reprezentuje Stowarzyszenie Wspólnota, podziękować tym wszystkim, którzy poparli kandydatów e, Wspólnoty na, do Rady Miejskiej. Dzisiaj dzięki temu pan burmistrz Michalak ma w miarę stabilną sytuację, stabilną koalicję i mam nadzieję, że przez cztery lata bez większych problemów, bez problemów takich, z którymi ja niestety musiałam się borykać na co dzień. I to były bardzo trudne trzy lata moje, dlatego tak bardzo mi zależało, żeby uchronić i jego, i gminę, bo tak trzeba to powiedzieć, przed niepotrzebnymi emocjami, przed niepotrzebnymi sytuacjami, które miały miejsce w ostatnich latach. Życzę Wam i Waszym rodzinom dużo zdrowia, bo to jest tak naprawdę podstawa wszystkiego, miłości, szacunku i tego, co nazywa się ogólnie bardzo jednym pięknym słowem. Życzę Wam dobra w Waszych sercach i w Waszych rodzinach. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo jeszcze raz za lata współpracy.
Przeszliśmy do części związanej z życzeniami.